Dzisiaj, szanowni państwo, obchodzimy stosunkowo młode święto, bo święto, które ma zaledwie 15 lat, święto flagi państwowej, naszej biało-czerwonej. To dobry okres, dobry czas do tego, żeby wspominać tych, którzy pod biało-czerwoną dokonywali największych zmian, dokonywali największych rzeczy, które zdeterminowały rozwój naszego kraju, zdeterminowały to, jak wygląda w tej chwili Polska i zdeterminowały przede wszystkim nas jako Polaków. To ciekawa data. Ja często zastanawiałem się, dlaczego akuratnie wybrano 2 maja na to święto, przeglądając proces legislacyjny z 2003 i z 2004 roku.
Przeglądałem wypowiedzi również tych, którzy w tym czasie procedowali to, żeby 2 maja stał się świętem flagi państwowej. Nie bez powodu jest to 2 maja. Faktycznie jest to data, która jest wpisana pomiędzy dwa święta, święta bardzo ważne z punktu widzenia historycznego dla nas, Polaków. Jutro obchodzimy święto 3 maja związane z uchwaleniem pierwszej konstytucji. To dwa bardzo ważne święta. Te święta, pomiędzy te święta wpleciono święto flagi państwowej jako jedno z najważniejszych naszych świąt w kalendarzu polskim.